Poranek nad bagnami był inny niż każdy, który Miśko i Figielek znali. Mgła sunęła nisko przy ziemi, cicho szepcząc niezrozumiałe słowa, a powietrze pachniało starą korą i czymś zapomnianym. Cień, ich tajemniczy przewodnik, szedł przed nimi powoli, niemal bezgłośnie. Jego sylwetka była rozmyta, ale czuć było w niej moc. Starą, zmęczoną, ale niegasnącą. Dokąd nas prowadzi? Zapytał cicho Figielek, rozglądając się niespokojnie. Ta ścieżka wygląda, jakby sama nie chciała, by ktokolwiek nią szedł. Miśko nie odpowiedział od razu. Patrzył pod łapki, starając się nie wpaść w kałużę mętnej wody, która co jakiś czas podskakiwała lekko, jakby coś się pod nią poruszało. Do źródła zapomnienia, odparł cień, nie odwracając głowy. Tam ukryto serce lasu. Ale zanim je odzyskacie, musicie poznać jego historię. Historię pradawnego. Ścieżka zakończyła się przy skalnym kręgu, ukrytym pośród skręconych, pokrytych mchem drzew. W centrum znajdował się płaski, błyszczący kamień, na którym widniał symbol – liść spleciony z sercem. Dookoła panowała cisza, tak głęboka, że słychać było tylko bicie misiowego serduszka. To miejsce pamięci, powiedział cień z powagą. Miejsce snu opiekuna. Miśko i Figielek stali nieruchomo, jakby czas stanął razem z nimi. Nagle kamień zadrżał, gdy cień dotknął go delikatnie swoją łapą. Z powierzchni zaczęła unosić się poświata, która wirowała wokół nich, aż utworzyła świetlną opowieść, niczym wspomnienie lasu. Z mgły wyłonił się on, pradawny. Wielki jeleń o porożu splecionym z gałęzi i blasku, jak z zorzy polarnej. Jego oczy były spokojne, mądre i głęboko zatroskane. Wokół niego biegały małe zwierzęta, śmiały się leśne wróżki, a z wiatru rodziły się melodie tak piękne, że Miśko aż wstrzymał oddech. To on, szepnął. Pradawny opiekun lasu, potwierdził cień. Był sercem tej krainy. Mówił językiem liści, znał sny korzeni, oddychał razem z rzekami. Dawał każdemu to, czego potrzebował. Ciepło, zrozumienie, opiekę. Ale ktoś zapragnął jego siły. Obraz zmienił się. Z lasu wyłoniła się ciemność. Nie kształt, nie postać, tylko cień bez twarzy. Pojawił się nagle niczym cień chmury w słoneczny dzień i otoczył opiekuna.
Nie znamy jego imienia, kontynuował cień, ale wiemy, że skradł fragment mocy pradawnego. I ta moc była zbyt wielka, by nosić ją w sercu. Rozpaliła mrok. W wizji pradawny opadł na kolana, a jego poroże zbladło. Z ostatnich sił stworzył serce lasu. Nie jako broń, ale jako ostatni akt nadziei. Złożył je w pniu drzewa harmonii i zapadł w sen. Sen tak głęboki, że nawet liście nad nim przestały drżeć. Wspomnienie zgasło. Wokół zapadła cisza. On nadal tu jest? Zapytał Miśko, zerkając na kamień. Śpi pod tym kręgiem. Czeka, aż znów będzie potrzebny. Ale nie obudzi się bez serca. Jego moc została rozdarta. Część pozostała z nim, część z drzewem, a część zniknęła. Miśko zbliżył się do kamienia i położył na nim łapkę. Był zimny, ale coś głęboko w środku zadrżało, jakby przez ułamek sekundy poczuł bicie serca. Obudzimy go, powiedział cicho. Znajdziemy serce i przywrócimy równowagę. Cień uniósł głowę i przez chwilę milczał, a potem skinął powoli. W takim razie musicie ruszyć do jaskini szeptów. Tam dawno temu ukryto fragment prawdy. Może znajdziecie odpowiedź, kto tak naprawdę pragnął mocy i gdzie ukryto kryształ. Jaskinia szeptów? Zapytał Figielek, drżąc lekko. Brzmi jak miejsce, w którym nie ma echa, bo tam echa słuchają. Cień uśmiechnął się smutno. I czasem odpowiadają pytaniem. Po chwili odpoczynku przy kamiennym kręgu drużyna ruszyła dalej. Lumelek, choć osłabiony, usiadł na grzbiecie Miśka, wtulony w jego plecak. Z każdym krokiem las wokół stawał się coraz bardziej cichy i złowieszczy. Nawet wiatr przestał śpiewać. Gdy dotarli do jaskini, słońce zniknęło za chmurami. Wejście było zarośnięte, jakby czas sam próbował ją ukryć. Ale ich nie powstrzymał. W środku panował półmrok. Ściany zdobiły znaki, nie litery, lecz linie przypominające liście, łzy i ogień. Gdy tylko Miśko zrobił pierwszy krok, echo powtórzyło. Dlaczego tu jesteś? Wszyscy zamarli. Głos był stary, ale nie groźny, jakby ciekawy. Szukamy prawdy, odpowiedział Miśko. A co jeśli ona boli? Zapytała jaskinia. Lepiej znać ją i działać, niż żyć w kłamstwie, odparł Miśko bez wahania. Nagle przed nimi rozbłysła ściana, na której ukazała się kolejna wizja. Pradawny, rozmawiający z kimś znajomym. To była postać z cienia, ale tym razem zbliżyła się do światła. To była sowa. Wielka, z piórami jak nocne niebo, mądra, ale w jej oczach tlił się niepokój.
To była strażniczka wiedzy, szepnął cień. Ale z czasem zaczęła wierzyć, że tylko ona powinna decydować o losie lasu i to ona poddała się pokusie. Wizja zgasła. Sowa? Zapytał Figielek. Dlaczego to zrobiła? Bo nawet mądrość może się zgubić, jeśli przestanie słuchać serca. Na wyjściu z jaskini znaleźli coś niezwykłego. Szklany liść. Był zimny.